<laughs> Damy radę. Będziesz na YouTube, wstyd.
Ja nie da rady, kurwa, weź.
A to weź sobie skocz stąd. Chodź tam skocz, no skocz. Na, na dupę.
O kurwa, lecę! O ja pierdolę!
<laughs> Już na dupę mokro. Na teraz -Nene, kurde, hardcore. -Nene, wejdź na samą górę. -Nene, na samą górę dawaj. <laughs> Chyba jaki -Nene. <laughs> Plas. Ewa, ty, plasę.
Mordo!
<laughs> Na dupsko mogłeś. <coughs> Ale urwał, chodź. Dawaj. To będzie trochę dłuższy filmik na YouTube.
Ja tu ładnie skoczyłem, a nie...
To będzie mój siódmy filmik na YouTube. Czekaj, czekaj, czekaj. O, zaraz wyjdziemy już na... Kurde, ile my tu już dwie godziny jesteśmy.
Na dupę!
No dłużko, no.
No kurwa, wysoko.
Czekaj, czekaj. <laughs> Ej, patrzcie się! No. No. <laughs> Kurwa.